No dobrze. Cóż ja wam chcę teraz pokazać? Mamy, mamy fajną mutację meczu, czyli na początku twojej tury stronnicy w karczmie otrzymuję plus jeden do końca gry. Dla mnie to powinno być na stałe. To naprawdę robi ciekawe role.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Plus mamy fajną bohaterkę, którą tutaj mam zamiar wykorzystać, bo sobie przelosujemy i idziemy w nieumarłych. I tak naprawdę mamy tutaj darmową trójkę. Czy bestie będą niebezpieczne? Na pewno. Czy ja chcę teraz kupować bestie? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. To sobie możemy zostawić w ręce. W sumie nie chcę kupować bestii. To może jakaś fajna piąteczka. No niestety. Niestety piąteczka mi się tutaj żadna ciekawa nie udała. Ale jak najbardziej rycerza sobie możemy kupić. I tutaj możemy iść na trójkę. To nie będzie takie problematyczne. On też ma nieumarłych, więc tutaj trójeczka. Tak, to jest dobry pomysł. Bo możemy zrobić bardzo fajny myk. Bo i będzie mnie na to stać. Bo będzie cztery, czyli idziemy level up, kupujemy do trójki, czyli to jest siedem plus jeden to jest osiem. Dobrze, stać nas na to, więc idziemy w to i zobaczymy.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
W sumie mamy darmową trójkę, co też jest fajną opcją. Co też jest fajną opcją. Hmm, chyba nie będę jej w stanie teraz kupić. Hmm, ale ja sobie ją zostawię. Ja sobie ją zostawię i to może się fajnie rozwinąć. Mogę sobie też zaświecić światło, czemu by nie. Będziecie co najwyżej widzieć tonę kota na mnie. Ale ta trójka, ten rycerz daje nam zwycięstwo, co mi się bardzo podoba. Jesteśmy w top jeden tak naprawdę od samego początku.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Co robimy? cztery, kupujemy, odnawiamy i mamy darmową trójkę. Ten jeden złota mnie nie boli. I teraz w następnej turze co my możemy zrobić? E, <clears throat> tu będzie siedem, tu będzie dziesięć. <clears throat> Możemy zrobić level up, Plus kupić, czyli mamy trójkę. To będzie siedem plus tam to jest dziesięć. Mamy jedną kartę do sprzedania, więc też nie jest źle. Więc mamy jedenaście many, więc mamy, mamy jedną piątkę, mamy level up. Jeżeli on ma coś fajnego, to możemy jeszcze przerolować, żeby mm, przerolować, żeby zgarnąć to, co on ma na polu. Więc wydaje mi się to bardzo fajnym rozwiązaniem. Niestety dwadzieścia siedem sekund musimy tutaj poczekać. Może to obrobię, może nie, zobaczymy. Mm, też nie chciałem Hearthstone'a tak bardzo obrabiać, mm, ale zobaczymy. Może przyspieszymy ten materiał, może nie. Może będę obrabiał wszystkie materiały, może nie. Zobaczymy. To wszystko zależy od czasu. Mm, może lepiej będzie po prostu ten highlight cały wrzucić.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Zobaczymy. Wróciłem do Hearthstone'a, więc nie wróciłem zawodowo, gram tylko w ten tryb. E, moim zdaniem Hearthstone umarł i za bardzo się już nie, nie odrodzi. Musieliby wprowadzić naprawdę coś niesamowitego, żeby gracze do niego wrócili. Ten tryb trochę uratował Hearthstone'a, ale moim zdaniem to jest taka reanimacja... Mm, reanimacja trupa tak naprawdę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, e, co ja chcę zrobić? Level up i darmowa trójeczka.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
Z piątek. Czy mamy coś na koniec tury? Nie, nie mamy. To jest bardzo niewykorzystane niestety. Może ja sobie to zostawię. Chcemy mieć pełne, pełne pole. Tego nie chcę sprzedawać. Więc możemy zrobić tak. Zawsze mogę sprzedać tą kartę. Więc myślę, że jest ok. <clears throat> Teraz mnie niestety nie będzie stać na to, że jeżeli on ma coś fajnego na polu, żeby zgarnąć szóstkę, chociaż szóstka by mi się tu bardzo przydała. <clears throat> Więc co najwyżej e, możemy zrobić level up.
Ale tutaj już jestem na takim pograniczu, mm, moim zdaniem, przegrania kolejnej tury, nie gry. Kolejnej tury, bo tak naprawdę niewiele się dzieje. Nie mam trójek, nie mam jakichś świetnych roli, e, nie dostałem żadnej lepszej karty z wyższego levelu, e, też nie kradnę czegoś fenomenalnego, więc mm, to nie jest to, że moja rozgrywka się ustabilizowała, właśnie odwrotnie, ona idzie bardzo w dół w tym momencie.
Idź sobie, masz dużą przewagę.
Mm, Jedyna karta, którą od niego chcę tak naprawdę, to jest rycerz, bo on jest ustawiony totalnie pod, um, on jest ustawiony totalnie pod bestię. Mm, mógłbym zrobić szybkiego rola pod bestię i to w sumie też nie byłby zły pomysł, bo on ma uła. Nie, to na pewno przegram. dziewięćdziesiąt sześć tego nie zniszczę, jakby żeby rolował to, to jest overkill po prostu. Mógłbym zrobić rola pod bestię, ale spróbujemy, spróbujemy tutaj z-, e, iść w mm, rycerze. Chociaż nie wiem, czy te bestie nie byłyby lepszym pomysłem, bo dostaję je bardzo na tacy. Nie, ale dobra.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Powiedzieliśmy, że idziemy w, e, że idziemy w nieumarłych, to idziemy w nieumarłych. Kusi. Naprawdę kusi.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
<laughs> Co my tu mamy dobrego? Hmm.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Jak najbardziej.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Jak najbardziej idziemy to, to i to. Jakby myślę, że tutaj rycerze śmierci mają mm, szansę na coś fajnego. On też ma bestię. Wszyscy idą w bestię, więc kurczę. Z jednej strony zagarnąć sobie bestię, bestię, bestię. To, to byłoby dobre rozwiązanie.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Na pewno. Wydaje mi się, że też to przegram. Mhm. No, ale on też ma silną rękę.
Och, te bestie są naprawdę przepotężne. Ale nie jest źle. No i zobaczymy. Albo wygramy, albo też nie.
Jak się wszyscy tłuką!
Hmm. Możemy zrobić tak. To jest jak najbardziej ok. Jakaś dobra piątka. No nie, zobaczcie, jak tutaj się pod bestię układa. Ała. To sobie kupimy. Ach, mogę to wzmocnić.
Zwierzaczki też mogą pośpiewać.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złota do przodu.
Czy ty masz coś dobrego? Nie miałeś. Bestie miałeś. Przepotężne bestie. Hmm. On też ma bestię. Jak z samej góry spaść na sam dół? Czyli trzeba kraść bestię. Czyli nie umarli tylko na siódmym tierze. To też jest jakaś informacja zwrotna. Spoko.
Powodzenia w walce!
Możemy sobie amalgamację co najwyżej drugą wyciągnąć. On nie jest aż tak problematyczny. Pytanie, co ma w ręce. O dziwo, wygrałem. Co mnie cieszy. Zabijamy go, więc niestety trójki nie będzie. Trójki niestety nie będzie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Hmm. Tu oczywiście, że chcemy to. Czy nam odrodzenie? Nie ma, więc musimy zostać na tym. Mm. Nie, nie chcę odrodzenia. Nie, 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 nie. To jest początek walki, więc Jeszcze jeden rycerz by się przydał. To też jest fajna karta.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Możemy zrobić taki mecz, że kupić sobie to i będę miał dwie kreatury z jadem, z odrodzeniem, czyli jest bardzo dobrze. Hmm. Możemy sobie zrobić tak. No, no. Dodatkowo to powinno być przyzwane. Nie jest źle. Oczywiście mogłoby być lepiej. Teraz by było super, jakbyśmy w pierwszym rolu dostali rycerza i wyciągnęli jakąś zajebistą szóstkę. To by było ok.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
I ciągle te same bestie. To nam trochę ratuje. Uf. Uf. Ehm, mm, mm, mm.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Idziemy po szóstkę. To jest to, co potrzebowałem. I czterdzieści osiem, czterdzieści osiem to boli ściągnąć z, z planszy. No ale to jest lepsze niż to, więc... Hmm. Znowu są bestie.
Nie, dobra, ściągamy, ściągamy to. A!
Czary czy nie czaisz?
Tak to zróbmy. No i to jest jedyna szansa, żebym to wygrał. To akurat jest jedyna szansa. No zobaczymy, czy nieumarli, czy bestie.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Wydaje mi się, że bestie. Chociaż nie mam misia, więc... Hmm. Jak dostanie złe role, to jest szansa. czterdzieści osiem. Weź to zniszcz. Ciasno będzie. Nie, mam przegraną. Mam przegraną. Dostaję bardzo dobrze. Tu w to. No nie wierzę. No nie wierzę, co tu się wydarzyło.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
I tak bywa, że nic się nie pojawia. Bestie, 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 bestie. Mnie ratuje to, że tu mam jad. Czyli nieważne, jak duże te kreatury będą, to się tracą. Rycerze są już sporawi.
Ale może być ich trochę za mało. Kradzież bestii byłaby na pewno bezpieczniejsza. Mielibyśmy dwie trójki tych miśków, którzy mnożą kreatury. Myślę, że tam mielibyśmy bardzo łatwą wygraną. Bardzo łatwą. No a tutaj... Hmm. To nas trochę ratuje.
Świetnie sobie radzisz.
To, co on przyzwie, to będzie uff, przeokropnie duże. Chociaż nie, nie jest tak źle. No dobra, sto osiemdziesiąt cztery jest problematyczne. Tu, tu. Dobra. Najgorzej. Tu miałeś bić. Chociaż, chociaż. Okej, okej. Jest dobrze, jest dobrze. Tylko oni się będą wzmacniać.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
A ja w tym momencie nie mam za bardzo co zrobić.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
Zróbmy tak. Z nim wygrałem. Eee, potrzebowałbym na pewno rycerza. Potrzebowałbym rycerza. Banandyta. Strasznie potężna karta. Myślę, że to jest po prostu meta na dzień dzisiejszy. Rzadko się zdarza, żeby jakaś inna karta... Tak, tą kartę strasznie często widzę i tego nieumarłego, ale na siódmym levelu. Ale to musicie dostać rola pod to, więc... Problem jest taki, że ja dostaję co najwyżej tutaj plus dwa.
Eee, no dobra, plus dwa, plus trzy, plus cztery, plus pięć, plus sześć, plus siedem. No dobra, dostaję plus siedem.
Uda ci się utrzymać prowadzenie.
Oni dostają plus pięć, plus pięć. No oni mają większą szansę na wygraną. To na pewno. Czy ja z nim wygrałem, czy ja z nim przegrałem? Nigdy nie rozumiem tych statystyk. Czy dostałem osiem damage'a, czy on dostał osiem damage'a? Przestawienie ich na początek było dobrym pomysłem. Hmm. No dobra.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
No to zobaczymy. Bestie czy rycerza? Teraz. W razie czego on nie powinien mnie zabić. No chyba, że będzie strasznie słaby roll, no to wtedy. Mamy trójkę. Gdybyśmy mieli tą inną szóstkę, chodzi mi o... Nie pokazuje mi teraz.
Dasz sobie radę.
Ale to, że przy każdej śmierci ja jeszcze dostaję statystyki dla wszystkich, to by było lepiej.
Masz dużą przewagę.
Uuu, co tu się pozmieniało? Ja chyba z tym panem nie grałem. On jest strasznie pode mnie ustawiony. O, wow.
Strasznie pode mnie ustawione. Co to było?
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Eee, dobra, chcemy trójkę, to na pewno.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Eee, nic ciekawego. Co ty tu miałeś? Nic, co by mnie jakoś urządzało, jak mam być szczery.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
trzydzieści cztery otwierające. Rozwalił bestię. Więc G G. Tego się nie spodziewałem, ale ja z nim wcześniej nie grałem.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Nie jest jakoś mega potężny. Jakby tu trafił, to czułbym się bardziej bezpiecznie. Ha! Ha! Yeah. Dostanę dobrego rola? Mamy to. Nie dostanę?
Jak się wszyscy tłuką!
No to jest po mnie. Mm, to nie byłoby złym rozwiązaniem. Nie najlepszym. Więc szukam jeszcze innej. To też nie byłoby złe.
Ha, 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 ha. Możemy tak zrobić.
Zwierzaczki też mogą pośpiewać.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Plus pięć, plus pięć nie jest wystarczające. To może być game changer. Dobra, zaryzykujmy.
Robota ważna to i bomba wyjątkowa.
Spróbujmy tak. Na tą kartę polowałem, bo ściągam mu wtedy boską tarczę.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Więc to może być duża zmiana. Okej. Ściągnąłem sobie jedną truciznę, co zaboli. Ale chyba mamy to. Ha! Mamy to. Golden Roll. To po prostu był Golden Roll. Oh yeah. Mamy to. Ciężko, bo ciężko, ale zwyciężone.